Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym zaoferować Wam Renault Espace, samochód z dwa tysiące trzeciego roku. No i co jest ciekawe, wyposażony jest silnik benzynowy dwulitrowy turbodoładowany o mocy w granicach około stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, chyba dokładnie sto sześćdziesiąt pięć koni. Samochód jest uszanowany, jest zadbany lakierniczo, nie nosi żadnych śladów korozji, nie jest nigdzie też jakoś uszkodzony. Tak jak zresztą widać na na zdjęciach, stoi na oryginalnych felgach aluminiowych z Renault. Dodatkowo jest hak holowniczy, czy jakąś przyczepkę, czy, czy mocowanie na rowery można oczywiście w każdym momencie sobie założyć. Jeżeli chodzi o to autko, zarejestrowane jest na siedem osób. W środku jest pięć foteli. Wyposażenie to jest chyba jedno z bogatszych wersji. Tak jak widać, dodatkowo autko ma zamontowane relingi dachowe, one są rozsuwane. Tak jak teraz złożone, robią takie poczucie, wygląd takiego spoilera sportowego. Po, po rozłożeniu oczywiście służą jako zwykły, zwykły reling. W środku oczywiście skórzana tapicerka, nie wiem czy takie oczywiste, ale tutaj jak powiedziałem, jedna z droższych opcji wyposażeniowych. Między innymi właśnie klimatyzacja automatyczna, pełna elektryka, skórzane fotele, to tutaj akurat występuje. Z tyłu każdy fotel jest niezależnie regulowany. Możemy każdy fotel sobie osobno przesuwać, regulować przód, tył. Dodatkowo są, są isofiksy, jeżeli chodzi o e, zaczepy do dziecięcych fotelików. E, tak jak powiedziałem, półeczki, czy dzieci tutaj, czy tam ludzie z tyłu mogą sobie kawę, czy jakieś tam e, rzeczy e, zamontować, położyć. E, tak to, tak to wygląda. Każdy fotel, tak jak mówię, można osobno złożyć, położyć, rozłożyć na różne, na różne sposoby. Tutaj są takie e, zaczepy, rączki. O, tak jak widać, możemy ten fotel sobie w każdej płaszczyźnie, że tak powiem, ustawiać. Możemy z niego zrobić taki stolik. Tak jak tutaj widać na środku, to też jest takim dosyć praktycznym, fajnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o długie trasy. Fotel możemy przesunąć do tyłu, do przodu, na różne, na różne, że tak powiem, sposoby. Bagażnik, tak jak tutaj widać, jest jak na Espace'a ogromny. Jakbyśmy chcieli te siedem foteli założyć, to w tym momencie w te prowadnice, które tutaj widać, wsuwamy dwa kolejne fotele. Tu jest roletka oczywiście zwijana, jeżeli chodzi o, o, o przestrzeń bagażową, możemy ją sobie zasłonić. No i to samo, co widać teraz akurat, jeżeli chodzi o te fotele, co przodu mówiłem, ten fotel środkowy możemy przesunąć do tyłu całkowicie sobie, że on nie będzie nam przeszkadzał. Fotele troszkę wężej do siebie dać w środkowym rzędzie, więc tutaj możliwość konfiguracji jest naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o regulację tego, w drzwiach oczywiście, jak to w Renault, popularne roletki przeciwsłoneczne dla dzieci. To w Renault bardzo często występowało i tutaj też to jest. Autko wyposażone jeszcze dodatkowo jest w kontrolę trakcji E S P, A S R. Odpalane oczywiście na kartę.
O, tutaj widać, autko od strzału dosłownie odpaliło. Jest tutaj też opcjonalne nagłośnienie. K-Base, czy jak to tam nazywają. Tak to, tak to wygląda. Radio jest schowane w takim schowku. Schowków to akurat, akurat nie brakuje. W każdym miejscu, gdzie nie popatrzymy, to jakiś tam schowek, schowek na drobiazgi jest. Tutaj od dołu też jest taki wielki, chłodzony schowek. Tu jest kolejny, taki naprawdę głęboki, przestronny. Tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o stronę funkcjonalnej. Wyposażenie tutaj, jak tutaj widać, jest ten Expression. To jest dokładne oznaczenie wyposażenia tego samochodu. Jeżeli chodzi o radyjko, no to jest sterowane to jest z koła kierownicy. Tutaj możemy sobie sterować głośnością tego, tego radia. Co jeszcze z takich rzeczy istotnych, tu akurat na telefonie mi tutaj mruga na żywo, to, to, to normalnie wygląda. Jest dwieście trzydzieści cztery tysiące przebiegu. Przebieg, z tego co wiem, jest autentyczny, jest oryginalny, przynajmniej tak nam Cepik z ostatnich lat tutaj potwierdził. Jest czujnik deszczu, między innymi też, tak jak widać tutaj na szybie zamontowany. To jest pod względem wygody. Kierowca i pasażer niezależnie mogą sobie temperaturę regulować. Pasażer na swoim panelu, kierowca tutaj na swoim panelu może tę temperaturę regulować. Szyby są elektryczne. Jeżeli chodzi o lusterka, są elektrycznie ustawiane i składane. Tak jak widzimy, więc tak to, tak to działa. Obydwa lusterka oczywiście się składają, działają, są sprawne. To samo jeżeli chodzi o szyby, jeżeli chodzi o regulację tych lusterek. Tutaj wszystko, wszystko działa. To, co mówiłem o tej karcie, to jest ten system na odpalanie na guziczku, czyli naciskamy start, on sobie z automatu odpali. Fotel mamy dosyć sporo regulacji, bo no oczywiście czy na wysokość, czy fotel pod kątem możemy wyregulować. Jest tego tej przestrzeni tutaj naprawdę dużo. No i co jest jeszcze istotne, no to samochód ma nowe świece, tutaj te stare jeszcze gdzieś tam są wrzucone, ale, ale są świeżo wymienione świece. To jest taki też zalet, bo przy tym przebiegu już wypadało je, je zrobić, tamte były już też, tak powiem, stare, zużyte. No to zostały one wymienione przez nas osobiście tutaj na nowe. Na dzień dzisiejszy autko jako tako nie wymaga wkładu finansowego, można wsiadać od razu jakąś tam trasę jechać. Tak to, tak to by wyglądało. No co do schowku, tutaj jeszcze jest taki schowek na okulary, zamykane, zamykane klapki na, na lusterko, to samo, to samo właśnie u pasażera. Nagłośniki, znaczy nagłośnienie to samo co z radiem, tak samo tutaj jest ta yy, C-Base, czy jak tam się dokładnie fachowo czyta, to nie wiem, ale przyjemnie, bardzo fajnie to tutaj gra. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten samochód. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tego auta, to oczywiście zapraszam do naszego salonu samochodowego mieszczącego się w Radlinie na Rybnickiej. Tutaj już z takich, jak teraz pokazuję, rzeczy, to chciałbym Wam pokazać, że naprawdę przestronność i widoczność w tym aucie jest ogromna. Te słupki są bardzo cieniutkie, wszystko przez to widać, czujemy się, czujemy się naprawdę, naprawdę fajnie i ta widoczność jest tutaj rewelacyjna, mimo że to auto jest wielkie, to przyjemnie się nim parkuje i jeździ, bo, bo tak jak mówiłem, czujemy się jak w takim akwarium, takim mocno oszklonym. No i to wszystko. Zapraszam serdecznie i życzę miłego dnia.